Korzystając z październikowego urlopu, zamierzałem uciec przed spodziewanymi chłodem i deszczem, które o tej porze roku nie są niczym nadzwyczajnym w Polsce. Dlatego już wcześniej zaplanowałem kolejny wypad na południe Europy. A ponieważ z mojego miasta samolotem można dolecieć do miejsca, które wybrałem za cel, plan wprowadziłem w życie. Chciałem przedłużyć sobie lato, dlatego poleciałem do... Z lotniska, które znajduje się około 10 km od Alicante, do miasta dotarłem autobusem linii C6, którego przystanek znajduje się na drugim poziomie przy wyjściu z terminala lotniska. Bilet kosztuje 3,85 euro i można go kupić nie tylko u kierowcy, ale także przed przyjazdem autobusu od mobilnego sprzedawcy biletów, który krąży obok autobusowych przystanków. Tak dotarłem do placu Porta del Mar i dalej pieszo do Pension Alicante San Nicola, gdzie była moja baza wypadowa. Stamtąd ruszyłem na pierwszą wycieczkę na charakterystyczny punkt miasta, jakim jest wzgórze Benacantil i znajdujący się na jego szczycie zamek Santa Barbara. Benacantil ma 169 metrów wysokości, a nazwa wzgórza po raz pierwszy pojawia się w pracach XII-wiecznego arabskiego geografa Al-Idrisiego. Obecnie na zboczach wzgórza znajduje się uroczy park Ereta z plątaniną ścieżek i sporą ilością miejsc, w których można przysiąść i podziwiać panoramę miasta i okolic. Na szczycie Benacantil znajduje się, jak już wspomniałem, zamek Santa Barbara. Na zboczu wzgórza odkryto artefakty z epoki brązu, iberyjskie i rzymskie, ale początki zamku sięgają IX wieku, czyli czasów muzułmańskiej kontroli nad Półwyspem Iberyjskim, to jest od roku 711 do 1296. W dniu Świętej Barbary, a więc 4 grudnia 1248 roku, zamek został zdobyty przez wojska kastylijskie dowodzone przez Alfonsa X zwanego Mądrym i stąd nazwa zamku Santa Barbara. Następnie był w rękach Aragończyków. W 1691 roku został ostrzelany przez szwadron francuski. Podczas wojny o sukcesję hiszpańską przez 3 lata był w posiadaniu Brytyjczyków. Od XVIII wieku militarna rola zamku spadała i pełnił on funkcję więzienia. Od kwietnia 1939 roku do końca tegoż roku służył jako frankistowski obóz koncentracyjny dla republikanów po zakończeniu wojny domowej w Hiszpanii. Od 1963 roku zamek udostępniono zwiedzającym. Ze szczytu roztacza się piękna panorama na Alicante i okolice.
Dodam jeszcze, że wstęp na zamek Santa Barbara i do wszystkich pomieszczeń wystawowych, w których byłem, jest bezpłatny. No, chyba że ktoś zamiast wchodzić na szczyt chce wjechać windą. Wtedy musi zapłacić, zdaje się, około 3 euro. Po wyjściu z zamku skierowałem swoje kroki na plac D'Espana, na którym znajduje się pomnik pikadora na koniu zaganiającego byki na arenę walk. Pomnik ustawiony jest na wprost głównego wejścia na arenę Plaza de Torros. Esplanada D'Espana każdego wieczora tętniła życiem. Podczas wieczornego spaceru po molo mogłem podziwiać Alicante w wieczornej szacie. Pięknie prezentował się m.in. wspaniale oświetlony budynek ratusza. Ja tymczasem miałem już plan wyprawy na dzień następny.
Następnego poranka wyruszyłem do Calpe. Z Alicante dotarłem tam tramwajami, ale o tym wspomnę za kilka chwil. Celem tego dnia było dotarcie na szczyt Penon de Ifach, zwaną też Małym Gibraltarem. Wznosząca się na 332 metry skała jest uderzającym elementem wizualnym wybrzeża. Fenicjanie znali ją jako północną skałę w odróżnieniu od jej południowego odpowiednika Gibraltaru. W styczniu 1987 roku temu obszarowi przyznano status parku przyrodniczego. Zajmuje on powierzchnię 45 hektarów i jest chyba najmniejszym tego typu parkiem w Europie. Ze szczytu roztacza się widok na okolice, a w pogodne dni można spróbować dojrzeć Ibizę. Droga na szczyt wydaje się łatwa, ale to złudzenie, ponieważ za tunelem wydrążonym w skale wychodzi się na teren pełen śliskich skał, gdzie we wędrówce pomagają także łańcuchy. Coś jak u nas na Giewoncie. Po trochę więcej niż godzinie wchodzenia mogłem z dumą ogłosić światu: Mały Gibraltar zdobyty.
A teraz chwilę o tramwajach. Podróż nimi pozwala podziwiać piękne widoki i posłuchać muzyki poważnej nadawanej z głośników. W samym Alicante można by nazwać te tramwaje metrem, ponieważ trasa głównej linii L1 jest przeprowadzona pod ziemią. Dopiero za Benacantil w kierunku Benidorm biegnie po powierzchni. Wtedy bardziej przypomina kolejkę podmiejską. Żeby dotrzeć do Calpe, musiałem przesiąść się w Benidorm z linii L1 na L9. Przesiadka na tym samym peronie, więc nie ma najmniejszego problemu. Bilet całodobowy na wszystkie linie tramwajowe w Alicante kosztował mnie 6,65 euro. Widoki, które teraz widać, są z drogi powrotnej do Alicante, jako że do Calpe jechałem jeszcze przed wschodem słońca. Wieczorem znowu przechadzając się esplanadą, rozmyślałem, co robić następnego dnia. Rano wybrałem się na wzgórze Tossal, na którym znajduje się mało uczęszczany zamek San Fernando. Dzięki temu zobaczyłem piękny widok Benacantil i zamku Santa Barbara. Bardzo miło było na Tossal, które praktycznie jest całe zagospodarowane jako park. Następnym punktem na mojej trasie był budynek Mercado Central, głównego miejskiego targowiska. Budynek powstał w latach 1915-1922. Wewnątrz znajdują się stoiska z lokalnymi produktami mięsne, rybne, z owocami morza, serami, oliwkami, warzywno-owocowe, produktami winiarskimi. Jest tu kilka punktów, w których można coś przekąsić i napić się. Rynek czynny jest codziennie oprócz niedziel od godziny 7:30 do 14:30. Zapraszam na krótki spacer pomiędzy stoiskami. Spróbujcie poczuć ten klimat.
A ver si te vas a interactiva.
Konkatedra była kolejnym punktem godnym odwiedzenia. Tym bardziej, że moja kwatera mieściła się dosłownie obok jej murów. Kościół wzniesiono w tym miejscu w średniowieczu, na miejscu meczetu. Przebudowany i rozbudowany w latach 1616-1662 jest obecnie przez swoją 45-metrową kopułę charakterystycznym punktem w panoramie miasta. Pośrodku apsydy podziwiać można kaplicę świętego Mikołaja z Bari, w zasadzie z Miry, patrona miasta Alicante. Pokryta jest ona rzeźbionymi i złoconymi panelami drewnianymi w stylu barokowym. Pomimo tego, że konkatedra znajduje się w centrum miasta, uderzyła we mnie cisza panująca wewnątrz. Zupełnie jakby po przekroczeniu drzwi świątyni człowiek przenosił się do miejsca, w którym można przez chwil kilka pobyć sam na sam ze swoimi myślami. Takim osobistym przemyśleniom sprzyja również atmosfera XVIII-wiecznych krużganków otaczających patio, do których wyjść można wprost z budynku katedry. Przy katedrze mieści się także małe muzeum, które można odwiedzić bezpłatnie.
Korzystając z pięknej pogody, udałem się także na plażę Postiguet, zażyć promieni słonecznych i dać nura w wodach Morza Śródziemnego. Bliżej wieczoru przyszedł czas na odwiedzenie miejsca, którego podczas wizyty w Alicante nie można pominąć. Dzielnicę Santa Cruz. To chyba najpiękniejsza część miasta. Tak przynajmniej jest w mojej ocenie. Spaceruje się tutaj po istnym labiryncie wąskich uliczek i schodków, otoczonych gęstą zabudową malutkich domków, z których wiele ma swoje nazwy wyłożone kafelkami na ścianach. Pełno tu barw, a to za sprawą roślin umieszczonych przez tutejszych mieszkańców w kolorowych donicach i doniczkach, wprost na ziemi bądź na ścianach i balkonikach domków. Wszystko sprawia na pierwszy rzut oka kompletny chaos, ale tak naprawdę jest uporządkowane na swoim miejscu. Ta dzielnica ma swój klimat i naprawdę urzeka chyba każdego, kto pozwoli sobie zapuścić się w jej zaułki i dotrzeć do jej duszy. Jako że Santa Cruz położona jest na zboczach wzgórza Benacantil, co chwilę wyłania się zza budynków widok zamku Santa Barbara. Z przyjemnością dałem się poprowadzić plątaninie uliczek. Z tego labiryntu wyszedłem wprost do parku Ereta i tam w cieniu drzew, przy szumie wody z fontanny, karmiłem poprzez oczy moją duszę pięknem otaczających mnie miejsc.
I w ten sposób nadszedł ostatni wieczór podczas tego wyjazdu. Po raz ostatni udałem się na molo i esplanadę w porze, gdy słońce skrywało się za górami, które swoimi kształtami dodawały uroku krajobrazowi. Ostatni raz przeszedłem się nadmorską promenadą i wtedy dotarło do mnie, że jeszcze chciałbym pokazać Wam świetną miejscówkę na to, aby posilić się. Zapraszam do odwiedzenia baru Tablas, gdzie tapasy podawane są na deseczkach. Zresztą nazwa lokalu to właśnie oznacza deseczki. Świetne miejsce, świetna atmosfera. Gdy człowiek jest już najedzony, kelnerzy zliczają mu jego deseczki i szklanki na stoliku lub barze. I na tej podstawie wystawiają rachunek. Polecam. A teraz zajrzyjcie razem ze mną do środka.
Tak oto nastał dzień wyjazdu. Jeszcze przeszedłem się nad morzem w promieniach wschodzącego słońca i wczesnym popołudniem pojechałem autobusem na lotnisko. Do zobaczenia, Hiszpanio. Jeszcze do ciebie wrócę.